Siemano, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kolejnym odcineczku z Pickema. Oczywiście mamy teraz fazę legend, słuchajcie, fazę pretendentów przeszliśmy bez najmniejszych problemów. Oczywiście był taki okres, gdzie było trochę gorąco, ale oczywiście udało nam się wytypować poprawnie 6 pików. Oczywiście weszło nam G2 na 3-0, weszło nam ENCE, Liquid, Liquid w sumie na farcie, bo nie grało jakoś mega super. Weszło nam FaZe, Gamer Legion oraz drużyna Apeks. Niestety The Mongols nie zrobiło 0-3, zrobili tam chyba 1-3, chyba wygrali z Gamer Legion, jak dobrze pamiętam. MOUZ chyba największe zażenowanie, nie wiem, w sumie nawet nie ma słowa, żeby to opisać, tego turnieju. OG, no niestety też gdzieś tam odpadło, oprócz Fika, no to każdy Polak się tutaj zakwalifikował do fazy Legend, więc naprawdę mega dobry major dla Polaków. No i co, w sumie to jestem w miarę zadowolony, jeżeli ktoś robił pickema tak jak ja, no to oczywiście będzie miał srebrny żeton i oczywiście będzie mógł walczyć jeszcze o legendę. Lecimy sobie, słuchajcie, teraz bez przedłużania do fazy legend. Musimy wytypować ponownie 5 rezultatów, które musimy właśnie tutaj zrobić. Dobra, na samym początku zerknijmy sobie oczywiście jeszcze na mecze. Jak to tutaj będzie wyglądać. Zaczynamy, słuchajcie, w sobotę mecz Navi kontra Gamer Legion. Potem mamy Nine Liquid, Furia Monte, Fnatic NIP, Heroic FaZe, Into the Breach kontra Apeks. Tutaj się dosyć ciekawie trafiło. Vitality G2 oraz Bad News Eagles i ENCE, słuchajcie. Także, tak patrząc na te pierwsze mecze, wydaje mi się, że w pierwszym meczu zgarnie to Navi, potem oczywiście nasze polskie Nine. Furia Monte, wydaje mi się, że Furia. Pomimo tego, że Monte, wiecie, jest teraz w gazie i no już grają tą pierwszą fazę też przeszli, może też nie bez problemów, ale jakoś tam przeszli. Potem mamy Fnatic i NIP. Wydaje mi się, że NIP tutaj wygra. Tutaj wydaje mi się, że Heroic. Tutaj może być równy mecz, gdzieś tam to się może zakończyć gdzieś tam wynikiem, nie wiem, 16-14 albo 16-13, tak obstawiam. Vitality G2, tutaj może być różnie, no nie wiem szczerze mówiąc. I tutaj Bad News Eagles kontra ENCE, no to wydaje mi się, że ENCE to zwycięży. Tak patrząc na te pierwsze mecze, już dzisiaj taki trochę szybszy odcinek, bo widziałem, że nie chciało wam się ostatnio całego oglądać, 13-minutowego odcinka, więc dzisiaj trochę szybciej, ale i tak się pewnie trochę rozgadam. Dobra, no to tak, na pewno z pewniaczków będzie to Navi. Ich gra może się podobać ostatnio przed Majorem. Widać, że odzyskują tą formę sprzed lat. Kogo bym tutaj jeszcze dał właśnie na takie pewniaki? Wydaje mi się, słuchajcie, że Heroic i Heroic może nawet zrobić 3-0, chociaż jak dobrze pamiętam na poprzednim i jeszcze poprzednim Majorze ich dałem na 3-0 i zrobili 3-1. Także trochę pamiętam, że popsuli mi tego pickema. No dobra, na razie ich dajmy na 3-0. Potem, jeżeli będę miał jakiś pik na 3-0, no to może zaraz zmienimy, zaraz zobaczymy. Myślę, że Vitality sobie poradzi. Całkiem nieźle grają. Oczywiście wiadomo, no 9 2-0 jeszcze na RMR-ach wygrało z Vitality, natomiast wydaje mi się, że Vitality również ma jakąś tam formę. ENCE się bardzo dobrze też pokazało. 3-0 zrobili w fazie pretendentów razem z G2. G2 to tak samo. Wydaje mi się, że to są takie piki, które gdzieś tam muszą się tutaj znaleźć i wydaje mi się, że większość właśnie ludzi właśnie na YouTubie, no to będzie robić tutaj podobnie.
Kurczę, FaZe Clan. FaZe Clan mnie do końca jeszcze nie przekonuje. Może przez to, że ledwo się też dostali na tego Majora, chociaż fazę pretendentów przeszli też bez większych problemów, bo chyba tylko z G2 przegrali, tak? Tak mi się przynajmniej wydaje. Kurczę, NIP to jest taka trochę niespodzianka dla mnie. I nie wiem, czy ich tu dam, że przejdą do fazy mistrzów. Kurczę, no kogo by tutaj jeszcze wsadzić? W sumie z takich pewniaków to by było na tyle. Furia. Furia to też nie wiem, słuchajcie. A, no zapomniałem oczywiście o najważniejszym. No Nine tutaj się musi znaleźć, nie? Nie wiem, dlaczego ich tutaj w ogóle pominąłem. Nine oczywiście przechodzi. Kurczę, zostały nam takie drużyny jak Furia, zostało nam Fnatic, zostało nam Into the Breach, Bad News Eagles, Apeks, FaZe Clan, NIP, Monte, Liquid i Gamer Legion. No powiem wam, że to będą już ciężkie tutaj piki. Może zacznijmy jeszcze teraz od 0-3. Wytypuj drużynę, która odpadnie bez wygrania żadnego meczu. No i ja tutaj mam dwa takie piki. Pisałem wam wcześniej na Discordzie o moich tutaj przemyśleniach. No to u mnie leci albo Fnatic, albo Bad News Eagles. Z tym, że tak, Fnatic gra pierwszy mecz na NIP. No i NIP się pokazało tak w miarę z dobrej strony w tej fazie pretendentów. I patrząc na to, że już wcześniej no, są w gazie, powiedzmy tak, no bo już grali we wcześniejszej fazie, a Fnatic dopiero zaczyna walkę na tym majorze, to wydaje mi się, że NIP tutaj zwycięży. Kurczę. Natomiast jeszcze, słuchajcie, Bad News Eagles gra z ENCE. Więc bezpieczniej byłoby to postawić Bad News Eagles. Kurczę, Bad News Eagles czy Fnatic? Tak się zastanawiam. No, na Discordzie wam pisałem, że chyba Fnatic obstawię. Ale może bardziej Bad News Eagles sobie pójdę tutaj. Nie wiem, jak ludzie obstawiają. Wydaje mi się, że mało ludzi daje Fnatic na 0-3. No chyba Bad News Eagles zostawię. Zaraz, zaraz jeszcze sobie to przemyślimy. Tutaj jeszcze dużo osób daje Into the Breach. Ale ja Into the Breach nie dam, bo Into the Breach wydaje mi się, że zgarnie przynajmniej jedną mapę. Także na razie dajmy Bad News Eagles. No i drużyny, które jeszcze mogą przejść, kurczę, no. Myślę, że dużo ludzi by dało tutaj FaZe Clan. Jednak faza mistrzów bez FaZe Clanu, no to będzie dziwnie wyglądać. Więc dobra, no na razie zostawimy jeszcze FaZe Clan. No i dobra, no mieliśmy nie przedłużać tego odcinka, już nam się zebrało, kurczę, z 6 minut. No i co by tutaj jeszcze dać? Furia? Furia zazwyczaj na majorach pamiętam, że przychodziła do tej fazy mistrzów, nie? Apeks też się pokazało z dobrej strony, tak samo jak Monte, ale czy faktycznie z aż tak dobrej strony, żeby przejść do tej ostatniej fazy? No nie wiem, Liquid nie przekonuje. Gamer Legion. Gamer Legion przegrało w meczach BO1, natomiast w meczach BO3 wygrali wszystkie trzy mecze, więc jakoś się tam odkuli. No i kurczę, kurczę, kurczę. No gdybym Gamer Legion postawił, Gamer Legion chyba też trochę ludzi daje na 0-3. To raczej, nie wiem, byście mnie pohejtowali zaraz w komentarzach. No co by tu jeszcze dać, kurczę? No nie wiem, no może ta Furia, ale to by było zbyt, zbyt oczywiste, że Furia przejdzie, nie wiem.
A, kurde, no jakoś tak. No Into the Breach chyba też nie będę dawał. No powiem wam, że to jest mega ciężkie dla mnie. NIP chyba też nie. Nie wiem, co z tych drużyn jeszcze mógłbym dać, żeby przeszło dalej. No tu są same już dobre drużyny, naprawdę. Ojejku, jejku. Dobra, muszę sobie zgarnąć jeszcze łyka mocy. Yerbę mam przygotowaną tutaj. Także, dobra, łyk mocy zgarnięty i teraz, no to po tym łyku mocy muszę się tutaj ogarnąć i coś wstawić. Dobra. Gamer Legion kibicujemy. Możecie mnie zhejtować za to, nie wiem, może zrobił 0-3, ale Mouse też każdy dawał w fazie pretendentów. W sensie większość dawała, że przejdzie, a Mouse nie przeszło, także aktualizujemy moje typowania, no i tym oczywiście plikiem kończymy dzisiejszy odcinek. Dzisiaj 7 minut, więc prawie dwa razy krótszy, więc <laughs> może tym razem obejrzycie do końca. No i co, moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo wam dziękuję, pochwalcie się swoimi typami. Oczywiście w komentarzach zobaczymy, jak nam pójdzie faza legend. Mam nadzieję, że dobrze. No i co? Dzięki, słuchajcie, za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcineczka. Siemano!